Stacja kolejowa Poznań Główny. Jeśli interesuje Cię ten temat, to najprawdopodobniej rozpoczniesz swoją przygodę, tak jak tu widać, na którymś z peronów. I gdy wysiądziesz z pociągu, po prostu podążaj za tłumem. Po lewej stronie tam już widać chyba coś, co może interesować większość przyjezdnych. Budynki centrum targowego. I widać po lewej stronie przejeżdżający szybki tramwaj. Tutaj z transportem nie ma najmniejszego problemu. Przy odrobinie szczęścia wylądujesz na głównym placu stacji kolejowej, gdzie rzuca się w oczy olbrzymi budynek supermarketu oraz stary budynek, zabytkowy budynek Poznań Główny. Budynek stacji kolejowej, który jest zamknięty i bezużyteczny. Przed nim mamy postój taksówek tradycyjnych, chociaż większość ludzi obecnie chyba używa Ubera. I już mamy przystanki autobusowe, u góry po moście jedzie tramwaj, czyli jeśli chcesz gdzieś dojechać, nie ma problemu. Dalej są hulajnogi. Jeśli ktoś przyjedzie na rowerze, można go przypiąć w miarę bezpiecznie i zazwyczaj nie giną, jeśli nie rzucają się za bardzo w oczy. I tam się rzuca w oczy budynek targów. Wystarczy wejść po schodach na most, skręcić w lewo i w 3 minuty jesteś na targach. A tutaj dość często coś się dzieje, bo jak widać za chwilę będziemy mieli targi motoryzacyjne. Praktycznie każdy peron ma na końcu schody prowadzące na most dworcowy. Gdy już wejdziesz po schodach, wystarczy skręcić w lewo. Co prawda jest trochę dreptania, ale nigdzie się nie zgubisz, nie potrzebujesz żadnego dodatkowego transportu, nie potrzebujesz tramwaja, autobusu, o nic nie musisz się martwić. Wchodzisz na most, w lewą stronę widać iglicę, główne wejście na targi. 3 minuty spacerkiem. Jeśli wysiądziesz na peronie pod supermarketem, to rozejrzyj się za schodami na górny poziom. Na jednym końcu są schody prowadzące na parking. Ta informacja może się przydać, jeśli chcesz wypożyczyć samochód. Z drugiej strony znajdziesz ruchome schody prowadzące na obecny dworzec stacji Poznań Główny, które jak widać nie zawsze działają. Tak czy inaczej, musisz się dostać na górny poziom, jeśli wybierasz się na targi albo na dworzec autobusowy, bo tak się składa, że autobusy do pobliskich miejscowości, głównie Wielkopolski, mają swoją stację za płotem, za ostatnim torem kolejowym, więc jeśli widzisz gdzieś schody, to wchodzisz na nie. Na każdym peronie schowanym pod betonową konstrukcją supermarketu znajdziesz ruchome schody prowadzące do góry na teren nowego dworca kolejowego.
Jeśli rozejrzysz się po nowym dworcu, to znajdziesz tutaj kasy biletowe i to chyba tyle, bo budki z przekąskami i pierdołami można znaleźć wszędzie. A jeśli szukasz poczekalni, to jakieś miejsca siedzące się znajdą, ale szału nie ma. Ten dworzec zdecydowanie nie rozpieszcza pasażerów. Jeśli wejdziesz na parking, to oprócz samochodów ludzie parkują tu jeszcze rowery. Są chronione przed deszczem. Z parkingu możesz wejść na teren dworca, odebrać zamówioną paczkę z paczkomatu albo kupić bilety komunikacji miejskiej w automacie biletowym. Ostatecznie całość jest tak zaprojektowana, żeby wszystkich nakłonić do wejścia na teren marketu czy galerii, żeby zachęcić podróżnych do zakupów. Więc jeśli przyjedziesz do Poznania wydać kasę, to praktycznie nie musisz nawet opuszczać dworca. Ciekawy fakt, niektóre perony są ze sobą sklejone, więc numeracja jest zwodnicza. Peron pierwszy i peron drugi są pojedyncze. Peron trzeci jest sklejony z czwartym, czyli jeden długi peron, który ma różne numery na przeciwległych końcach. Peron piąty i szósty też są tak ze sobą sklejone. Po drugiej stronie starego budynku stacji jest peron ósmy, ale tylko na środku, bo na jednym końcu to jest peron siódmy, a na drugim końcu to jest peron dziewiąty, czyli trzy różne numery peronów w jednej linii. 10., 11. znowu są normalne. Na każdym peronie znajdziesz schody prowadzące w dół do przejścia podziemnego, które łączy ze sobą wszystkie perony i to przejście ma swój koloryt. Oprócz schodów do przejścia podziemnego można zjechać windą, więc mamy tutaj taki powiew cywilizacji. Na zachodnim końcu tunelu znajdziesz wejście na teren Dworca Zachodniego. To jest niewielki, przytulny, zabytkowy budynek i tutaj też są kasy i można spokojnie kupować bilety kolejowe. Wychodząc z Dworca Zachodniego znajdziesz się na ulicy Głogowskiej. Po drugiej stronie ulicy masz boczne wejście na targi. Są przystanki tramwajowe, jeśli chcesz jechać w stronę Górczyna, jest postój taksówek i stary budynek poczty.
Jednak przed samym końcem przejścia podziemnego jest odnoga w lewo. Tu są wejścia na przystanki szybkiego tramwaju, to jeśli wybierasz się na osiedla. A głębiej jest obszerne i w miarę czyste WC, przystosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych i ma też miejsca do przewijania bobasów, więc problem z pełnymi pieluchami też da się ogarnąć. Jednak chyba zdecydowana większość podróżujących postanawia przejść przez nowy dworzec i wyjść na most przez kładkę, kierując się na jeden z najbardziej obleganych przystanków tramwajowych w mieście. I to przejście przez ulicę zostało dodane z powodu protestów, bo wcześniej go nie było. Żeby dostać się na dworzec albo wyjść z dworca, trzeba było przejść przez teren supermarketu. Jeśli chcesz się dostać na dworzec autobusowy, to trzeba zejść z mostu i zawrócić, cofnąć się trochę, bo tak jakoś nieporadnie to wszystko zostało zaprojektowane. Ślepa chciwość, brak wyobraźni, patologiczna nieudolność. Poznań, miasto pełne doznań. Na szczęście w tej okolicy są dobre ścieżki rowerowe, więc jeśli chcesz sobie pojeździć na hulajnodze, na rowerze, na desce, na rolkach, na czymkolwiek, co ma kółka, to jest tutaj kilka fajnych miejsc. Dworzec autobusowy wypada pod samym marketem, więc jeśli wejdziesz na teren sklepu i zjedziesz ruchomymi schodami na sam dół, to też się dostaniesz do autobusów podmiejskich. Najważniejsze, że gdy projektowali miasto, ustawili tereny targowe przy głównej stacji kolejowej i ludzie, którzy tu mieszkają, są pozytywnie nastawieni. Mimo że nowy budynek wygląda jak stary chlebak, a stary, wygodny dla pasażerów budynek z klasycznej czerwonej cegły ukrywa się pod warstwami szkaradnego komunistycznego tynku, to wierzę, że pewnego dnia uda się to wszystko naprawić i starą stację kolejową porządnie wyremontować. Jeśli ten film się Tobie podobał albo przydał do czegoś, to kliknij łapkę w górę i może zostaw jakiś komentarz. Najlepiej napisz, jaką część Poznania mam przedstawić w następnym materiale.